Nazywam się Jagoda Nowicka, reprezentuję Urząd Miejski w Giżycku, pracuję w Biurze Projektów i dzisiaj właśnie z Państwem chciałabym omówić projekt pod nazwą, bo tutaj muszę się posiłkować kartką. Budowa i przebudowa infrastruktury związanej z rozwojem funkcji gospodarczych na szlakach wodnych Wielkich Jezior Mazurskich wraz z budową śluzy Guzianka dwa i remontem śluzy Guzianka jeden, etap dwa A, udrożnienie szlaku wodnego na Kanale Giżyckim, przebudowa nabrzeży jezior Mikołajskiego, Niegocin, Nidzkiego oraz brzegu rzeki Pisy, który został współfinansowany z Regionalnego Programu e, Operacyjnego Województwa Warmińsko-Mazurskiego na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego w kwocie trzydzieści dziewięć milionów siedemset siedemdziesiąt sześć tysięcy trzysta piętnaście złotych i trzydzieści groszy. O głos poproszę pana burmistrza Wojciecha Karola Iwaszkiewicza.
Dzień dobry Państwu, bardzo serdecznie witam na nabrzeżu jeziora Niegocin wszystkich znakomitych, znamienitych gości. Bardzo serdecznie witam pana dyrektora Roberta Chciuka, który obecnie reprezentuje pana prezesa Gospodarstwa Państwowego Wody Polskie, pana Przemysława Dacę. Natomiast dzisiaj już również jest reprezentantem Ministerstwa Klimatu i Środowiska, konkretnie jest dyrektorem Departamentu Gospodarki Odpadami. Jeżeli coś pomyliłem, panie dyrektorze, to proszę sprostować. Miło mi pana, pana tutaj u nas gościć, dlatego że wcześniej nasza współpraca polegała również na współpracy w tym projekcie. Także witam bardzo serdecznie, panie dyrektorze. Witam serdecznie pana dyrektora Mirosława Markowskiego z Gospodarstwa Państwowego Wody Polskie, z Białegostoku, również z panem dyrektorem bardzo często tutaj roboczo, jak też i przy innych okazjach się widzieliśmy. Urząd Marszałkowski reprezentuje pani Jolanta Piotrowska, członek zarządu województwa. Serdecznie witamy pani marszałek, pozdrawiamy naszego partnera i no, instytucję, która zarządza funduszami, ale przede wszystkim witam swoich współpracowników zarówno z, tutaj z Giżycka, z Urzędu Miejskiego, jak też ze Stowarzyszenia Wielkie Jezioro Mazurskie. Jest pan prezes, pan burmistrz Mikołajek, pan Piotr Jakubowski, witamy serdecznie, Piotrze, i pani dyrektor Agnieszka Kombel-Gawlik. Reszta członków stowarzyszenia, czyli reszta gmin, jeżeli przybędzie, to również się gorąco przywitamy, bo się oczywiście zapowiadali. Drodzy Państwo, dzisiaj podsumowujemy pewien etap, pewien projekt, który dał duży postęp dla zagospodarowania nabrzeży na Wielkich Jeziorach. Jest to sytuacja Bez precedensu i epokowa, bo od drugiej wojny światowej w tak krótkim czasie tak wiele nigdy nie zainwestowano w rozwój tej infrastruktury turystycznej. Możliwe to było dzięki temu, że samorządy się zrzeszyły. Samorządy się zrzeszyły w Stowarzyszenie Wielkie Jeziora Mazurskie i jako beneficjent tych środków każda gmina mogła w ramach tego stowarzyszenia zapewnić pewne swoje potrzeby, czyli zrealizować pewne potrzeby. I to warto przy każdej okazji powiedzieć, że warto współpracować, warto się łączyć, warto ze sobą współdziałać. To my wewnątrz samorządowo się zjednoczyliśmy, ale oczywiście jest do tego jeszcze samorząd województwa i cały, jeżeli chodzi o przebudowę nabrzeży, jest również sfera rządowa, tak? Czyli drogi wodne, kanały, które są realizowane w ramach przebudowy tego projektu, również przecież to jest olbrzymi postęp komunikacyjny. My mieszkając na wodzie, z wody żyjąc i składając się w sumie też jako organizmy żywe przecież z wody, musimy zabiegać o to, żeby na tej wodzie było jak najlepiej. Więc dzisiaj dziękuję wszystkim, którzy e, choćby nawet symbolicznie, czy swoją wielką, nawet wielkim nakładem pracy, przyczynili się do tego, że możemy podsumowywać, powoli pewne rzeczy podsumowywać i zarówno w Giżycku, czy w Mikołajkach, w Rucianym Nidzie, czy w Piszu, czy w Węgorzewie, gdziekolwiek będziemy na szlaku Wielkich Jezior, ta cegiełka została przez nas już skutecznie wbudowana. I dzisiaj musimy to po prostu, mówiąc szczerze, to pocelebrować, bo na to oczywiście składa się praca wie, przez wiele osób, przez wiele, wiele lat. To nie jest tak, że to się stało z tygodnia na tydzień i to należy dostrzegać i ja wszystkim, którzy od wielu, wielu lat w tej perspektywie w, tej, w tym brali udział. Także jeszcze raz podsumowując, bardzo dziękuję wszystkim samorządom, samorządom województwa, samorządom partnerom z naszego stowarzyszenia, jak też moim współpracownikom wprost tutaj z Gminy Miejskiej Giżycko za olbrzymi wkład pracy w to, co dzisiaj może, będziemy mogli podziwiać. Ze swojej perspektywy tylko jeszcze powiem, że w Giżycku akurat możemy, podsumowując, powiedzieć, że wykonaliśmy pogłębienie wlotu, wejścia do kanału, kanału do wejścia do portu żeglugi mazurskiej. Wykonaliśmy piaszczystą plażę, wykonaliśmy ten port, czyli otworzyliśmy tu w ogóle tę przestrzeń, która była zabudowana wraz z remontem tego pirsu, jak też wybudowaliśmy kładkę nad kanałem Łuczańskim, czyli tę kładkę, która jest trochę dalej, tutaj akurat może nie wprost na nabrzeżu jeziora Niegocin, ale która łączy dwa, dwie dzielnice, można powiedzieć dwie części miasta. Przez to zapewniliśmy komunikację i niepełnosprawnym, i rowerzystom, jak też matkom z wózkami, które po poprzedniej kładce miały problem, żeby się przedostać. Więc to jest tak, ta nowa infrastruktura wytworzona, to jest ten postęp. Ja wszystkim jeszcze raz za to dziękuję, bo jak coś się tworzy, jak coś się buduje, jak coś powstaje, to znaczy, że my ten świat zmieniamy, zmieniamy dla, dla, dla siebie, znaczy dla, dla siebie jako społeczności, jak też dla przyszłości tych, którzy będą korzystali. Ale również oczywiście z tego będziemy żyć, bo e, Wielkie Jeziora Mazurskie, czy w ogóle Warmia i Mazury e, swoje P K B zawdzięczają również ruchowi turystycznemu i tego nie, nie można pominąć i to wytwarzamy również po to, żeby z tego żyć. Także drodzy Państwo, życzę dzisiaj miłego, słonecznego, pięknego dnia, podziwiania tego dzisiaj i w przyszłości. No i cóż, życzcie nam powodzenia przy następnych realizacjach. Wszystkiego dobrego.
Pan burmistrz dużo powiedział już o tym, o naszej inwestycji, ale ja troszeczkę bardziej szczegółowo to omówię. <laughs> Projekt został zrealizowany w partnerstwie ze Stowarzyszeniem Wielkie Jeziora Mazurskie dwa tysiące dwadzieścia, który był koordynatorem i beneficjentem środków, jak również Giżycko, miasto Giżycko, Mikołajki, Ruciane, Nida, Pisz. W ramach tego projektu przewidziano pewien cel. Cel, który ma zwiększyć atrakcyjność turystyczną zasobów dziedzictwa naturalnego obszaru Wielkich Jezior Mazurskich. Inwestycja trwała od dwa tysiące piętnastego roku do kwietnia, jeśli mówimy o działaniach typowo inwestycyjnych. Dzisiaj są to już tylko działania promocyjne. W ramach naszych inwestycji możemy dzisiaj popatrzeć na efekty tej pracy. Nie możemy dzisiaj akurat być w Mikołajkach czy w Rucianym Nidzie, więc można zobaczyć to na przedstawionych planszach. Giżycko w ramach projektu przebudowało nabrzeże jeziora Niegocin od kanału Giżyckiego do Molo. Jedna z nich właśnie jest za nami. To pirs, na który dzisiaj Państwa zapraszam na spacer. To falochron pływający, który pełni funkcję pomostu. To bezpieczna linia brzegowa, możliwa dla dopłynięcia dla każdego turysty. W ramach tej inwestycji także powstała kładka pieszo-rowerowa, która ułatwia ruch szczególnie dla ludzi przemieszczających się właśnie z pełną niepełnosprawnością, kobiet z dziećmi. To była bardzo ważna inwestycja związana z tym, że w momencie, kiedy ruch turystyczny był zamknięty most obrotowy, nie było możliwości takiej. Projekt przewidział ten, tą możliwość o tej niepełnosprawności. W ramach tej inwestycji także przebudowano pirs, jak również nabrzeże basenu portu śródlądowego wlotu do portu żeglugi. W ramach tej inwestycji także Mikołajki wykonało nabrzeże, które dzisiaj też funkcjonuje. Turyści mają możliwość bezpiecznie dopłynięcia do portu. W ramach tej inwestycji przebudowano nabrzeże rzeki Pis, Pisy w Piszu. W ramach tej inwestycji przebudowano nabrzeże jezioro Nidzkie.
Jest to jeden z kluczowych e, projektów realizowanych środków unijnych, dzięki któremu realizacja przedsięwzięć inwestycyjnych na obszarze Wielkich Jezior wpłynie na jego poprawę stanu technicznego oraz bezpieczeństwa i warunków żeglugi turystycznej, sportowej i pasażerskiej. Będzie następował wzrost drożności i przepustowości szlaków wodnych. Warunki do zrównoważonego rozwoju żeglugi turystycznej i sportowej pasażerskiej też się poprawią. Nastąpi rozwój infrastruktury związany z właściwym ukierunkowaniem ruchu, a także zapewnimy lepszą ochronę wartości przyrodniczych Mazur przy jednoczesnym, jednoczesnym zwiększeniu atrakcyjności turystycznej obszaru. Tak więc e, dziękuję bardzo. Jeżeli ktoś z Państwa chciałby zabrać głos, to zapraszam. Zapraszam pana Roberta Chciuka.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, Panie Burmistrzu, Panowie Burmistrzu, Państwo Burmistrzowie, chciałbym w imieniu Pana Prezesa Państwowego Gospodarstwa Wodnego Wody Polskie, którego mam dzisiaj przyjemność zastępować, pogratulować stowarzyszeniu, pogratulować miastu Giżycko i panu burmistrzowi za tak piękny obiekt, za realizację tych inwestycji w ramach projektu, o którym pani wcześniej wspomniała. Ze swojej strony chciałbym również Państwa zapewnić, że wszystko wskazuje na to, że w dalszym ciągu będę pełnomocnikiem realizacji tego projektu i myślę, że wspólnie razem, bo tylko razem, współpraca samorządów i Państwowego Gospodarstwa Wodnego w naszym przekonaniu może przynieść cel, jakim jest zakończenie tego projektu. Wszyscy zdajemy sobie sprawę z jego rangi, z jego znaczenia, tu już bardzo wiele na ten temat mówiono. Myślę, że zupełnie inna perspektywa będzie, gdy połączymy ten piękny obiekt ze zmodernizowanym kanałem łuczańskim, który mogę Państwa zapewnić już w tej chwili, że od kładki do wyjścia do jeziora Niegocin będzie posiadał dodatkowe podświetlenie. Myślę, że uatrakcyjni to promenadę, jak również a, w ogóle taki design e, e, samego miasta Giżycko. Będzie to, że tak powiem, to podświetlenie jednym z elementów, e, które zabezpieczy bezpieczeństwo promenady, jak również jest odpowiedzią na pewne wystąpienia, które zarówno od pana burmistrza, jak również od Urzędu Żeglugi Śródlądowej żeśmy otrzymali. No cóż, przed nami bardzo duży projekt, bardzo drogi projekt, e, zadanie. Myślę, że jeszcze w tym miesiącu ogłosimy przetarg na budowę kanału Łuczańskiego. E, no i e, od razu chciałbym bardzo poprosić wszystkich, którzy mają wpływ na ewentualnie e, pewne Problemy, a w zasadzie neutralizację tych problemów w trakcie realizacji tej pracy, ponieważ będziemy realizować go w samym centrum miasta, przy wbijaniu ścianek szczelnych o dużej długości, o, o długi, długich, czasami dziewięciu, czasami dwunastometrowych. W związku z powyższym wielka prośba o wsparcie, wielka prośba o potencjalne tak zwane gaszenie pożarów, bo prawdopodobnie będą miały miejsce, moje doświadczenia na to wskazują, że zazwyczaj tak jest, w, gdy się coś realizuje w centrum miasta. Jak również proszę zarówno władze samorządowe, miejskie, powiatowe o po prostu zrozumienie i e, potencjalną pomoc przy rozwiązywaniu bieżących problemów w trakcie realizacji tego zamówienia. Jeszcze raz gratuluję panu burmistrzowi, gratuluję stowarzyszeniu. No i no cóż, my dalej, Wody Polskie do roboty. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, pozwólcie, że wyrażę satysfakcję z tego, że kończy się dzisiaj, podsumowujemy kolejny etap inwestycji dla Wielkich Jezior Mazurskich, pięknej inwestycji. Ten etap dotyczy, jak słyszeliśmy, czterech gmin, przebudowy nabrzeży Jeziora Mikołajskiego, brzegów rzeki Pisy, Nidzkiego i tutaj Niegocina, nabrzeża Niegocina. Drodzy Państwo, to jest jeden z etapów. Tutaj wartość całej inwestycji to siedemdziesiąt milionów złotych, z tego wkład unijny to czterdzieści milionów. Ale cała inwestycja dla Wielkich Jezior Mazurskich, przygotowana pracowicie przez Stowarzyszenie Wielkie Jeziora Mazurskie, trwa już od pewnego czasu, jest podzielona, tak jak słyszymy, na etapy i to jest trzysta osiemdziesiąt dwa miliony złotych, z tego dwieście pięćdziesiąt dwa to jest wkład Unii Europejskiej. Więc musimy sobie dzisiaj wyraźnie powiedzieć, bez Unii Europejskiej, bez przynależności do Unii Europejskiej nie mielibyśmy tej inwestycji tu na Wielkich Jeziorach, bo tak ogromna kwota to rzeczywiście jest wspaniała sprawa. Dzięki niej można wykonać wiele inwestycji przebudowy, remontów, modernizacji, również na nabrzeżach jezior, ale również samej inwestycji w wodę. I tutaj rzeczywiście świetnie, że angażują się samorządy i on angażuje się P G W Wody Polskie. To ta współpraca, to współdziałanie dało efekt. Ja mam nadzieję, że to jest początek tych inwestycji dużych dla Wielkich Jezior Mazurskich, bo przed nami następna perspektywa na dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwudziesty siódmy. Muszę Państwu powiedzieć, że zarząd, y, zarząd województwa y, bardzo na czele z panem marszałkiem, z moimi ko-, kolegami i koleżanką marszałkami, rzeczywiście Bardzo pochylił się nad wszystkimi projektami partnerskimi, które wpłynęły do nas jako projekty strategiczne. I właśnie Stowarzyszenie Wielkie Jeziora Mazurskie utorowało drogę dla takiego partnerstwa. No i jeszcze miasteczka Cittaslow mamy. Dlatego będziemy mieli duże inwestycje na pewno, mam nadzieję, na kanale elbląskim, ale będziemy mieli również jeszcze większe, myślę, inwestycje niż do tej pory, inwestycje dla Wielkich Jezior Mazurskich w projekcie strategicznym. Czy tak będzie, okaże się ostatecznie już wkrótce, bo już latem, myślę, że w sierpniu rozpoczniemy negocjacje z Komisją Europejską, żeby ostatecznie określić, jaka to będzie wartość i jakie zadania. Tych zadań dla Wielkich Jezior Mazurskich będzie, tak jak mówiłam, sporo. Wśród nich mam nadzieję, że wreszcie uporządkujemy sprawę sanitacji Wielkich Jezior Mazurskich. Dziękuję i gratuluję bardzo serdecznie koleżankom i kolegom ze Stowarzyszenia Wielkie Jeziora Mazurskie, panu burmistrzowi Piotrowi Jakubowskiemu, który jest szefem stowarzyszenia, ale także wszystkim burmistrzom, panu Wojciechowi Iwaszkiewiczowi, panu, panu Piotrowi Felińskiemu, którzy tu dzisiaj są. Nie ma Spisza Andrzeja Szymborskiego, ale wszystkim, wszystkim, którzy ten etap podsumowują i którzy pracują nad tym, żeby powstały kolejne projekty. Tutaj gratuluję szefowej biura pani Agnieszce Kombel i całemu personelowi, który tak naprawdę dużo pracy wkłada, żeby to się powiodło. Życzę zatem kolejnych sukcesów, bo wasz sukces, wasze partnerstwo to jest sukces wszystkich mieszkańców i gości Wielkich Jezior Mazurskich. Dziękuję.
Miałem nie przemawiać, ale nie potrafię sobie odmówić powiedzenia kilka słów mojego kolegi Wojtka na przepięknej promenadzie w Giżycku, bo to kolejne zadanie zakończone, odebrane i przekazane do użytku naszym motorowodniakom i żeglarzom, położone nad przepięknym jeziorem Niegocin, wprawdzie nie takim pięknym jak jezioro Mikołajskie, ale też pięknym. <laughs> I muszę powiedzieć, że chętnie będę tutaj przypływał, zapływał i jeżeli pozwolą, to też cumował w tym super nowoczesnym porcie. No a przede wszystkim chciałbym podziękować i pogratulować panu burmistrzowi, a podziękować za to, bo pan burmistrz już w zastępstwie pani marszałek, która skończyła kadencję burmistrza, przeszła do Urzędu Marszałkowskiego, objął funkcję burmistrza i od tego czasu jest też w ścisłym kierownictwie stowarzyszenia, jest w zarządzie Stowarzyszenia Wielkie Jeziora Mazurskie, a to naprawdę kosztuje zarząd sporo pracy i chciałbym podziękować za cały wkład, za całą pracę, za dobre pomysły, za to, co pan burmistrz robi nie tylko dla Giżycka, ale i dla stowarzyszenia. Też podziękowanie do pana Piotrka Felińskiego, bo akurat dwóch burmistrzów z zarządu dzisiaj się tutaj znalazło i wierzę, że praca panów będzie też na następne lata dobrym takim zaczynem, o którym mówiła pani marszałek. Wypada życzyć żeglarzom, żeby jak najliczniej korzystali z tego miejsca, bo to, bo to dla nich. Dziękuję bardzo.
Tak, pierwszy komunikat, że nadciąga z zachodu coś, więc proszę zwrócić uwagę. Bardzo, bardzo krótko, Piotrze, bardzo Ci dziękuję za te miłe słowa. Oczywiście rozumiemy, że Jezioro Mikołajskie jest inne, znaczy
Ja nie mówiłem, że inne, tylko że ładniejsze.
ja zrozumiałem, że inne. Więc całe Mazury są piękne i w tej właśnie odmienności jest to piękno, że wszędzie możemy znaleźć coś ciekawego. I dlatego my się zrzeszyliśmy, bo po to jesteśmy, żeby spełniać te indywidualne, indywidualne potrzeby naszej społeczności, ale też gości, których, których mamy. I mam komunikat, który otrzymałem przed chwileczką dosłownie. Przekazuję serdeczne pozdrowienia pani senator Małgorzaty Kopiczko, która tu bardzo chciała być, ale obowiązki ją zatrzymały i życzę nam wszystkim powodzenia, zarówno Urzędowi Marszałkowskiemu, pani marszałek Jolancie Piotrowskiej, którą rzeczywiście ja kontynuuję to, co, co pani marszałek rozpoczęła jeszcze jako burmistrz Giżycka, jako członek stowarzyszenia Wodom Polskim i również życzę powodzenia na nowym stanowisku panu dyrektorowi. Więc drodzy państwo, myślę, że ponieważ obserwujemy to, co się dzieje, a jesteśmy tu um, nauczeni tej meteorologii, zapraszam wszystkich po prostu już na pokład statku Dźwina, chyba że ktoś jeszcze chce coś powiedzieć. Zapraszam wszystkich, którzy tutaj są. Rozumiem, że są też obowiązki zawodowe i niektórzy usprawiedliwiają się. Ja uważam to nieobecność za, za usprawiedliwioną, ponieważ część oficjalna dobiegła końca, więc tutaj ta, ta obecność była zapewniona, za co serdecznie jeszcze raz dziękuję za przyjazd, za uczestnictwo, za współpracę. A teraz zapraszam na pokład statku Dźwina, który znajduje się po mojej prawej stronie. Wszystkiego dobrego.